Dzień dobry, jestem Paulina.
Witajcie, nazywam się Agnieszka.
Cześć, mam na imię Karolina i jestem analitykiem biznesowym.
Cześć, nazywam się Karolina, jestem mamą.
Cześć! Chciałabym Ci powiedzieć dzisiaj, dlaczego zdecydowałam się na kurs wirtualnej asystentki. Obecnie przebywam na urlopie macierzyńskim i w pewnym momencie zdecydowałam, że po tym urlopie nie chcę już wracać do pracy na etat, chcę mieć więcej czasu dla swojego dziecka i zaczęłam szukać możliwości, jak pracować z domu.
Chciałam natomiast poznać coś nowego, zdobyć nowe doświadczenia, dlatego postanowiłam poszukać jakichś informacji na temat wirtualnej asysty.
Natrafiłam na stronę Praca Home Office, kurs wirtualnej asystentki, który pokazał mi więcej możliwości, perspektyw, jeśli chodzi o pracę z domu.
Ponadto jest on podzielony na krótkie, kilkunastominutowe lekcje i dzięki temu jeszcze prościej było mi organizować czas na naukę.
Myślę, że tak, jeżeli jesteś, tak jak ja, na samym początku drogi, jako wirtualna asystentka, również tak jak ja, gubisz się, potrzebujesz usystematyzować sobie swoją wiedzę albo po prostu nauczyć się tego, zobaczyć, jak to wygląda, to zdecydowanie polecam Ci kurs wirtualnej asystentki w Praca Home Office.
Po pierwsze, chciałabym Cię zachęcić do tego kursu, dlatego że y, zmienia perspektywę patrzenia na życie i na pracę, otwiera oczy i możliwości, że możemy zarabiać w zupełnie inny sposób.
Z kursu dowiedziałam się, kim jest wirtualna asystentka, dlaczego warto pracować zdalnie, jak pozyskiwać i utrzymać klienta oraz jak wyróżnić się na rynku.
Dlaczego ten kurs jest wartościowy? Jestem gotowa, jestem pewna, zdobyłam bardzo duży zakres wiedzy, mam dużo, duży zakres informacji na temat tego, w jaki sposób działać i już nie boję się wystartować.
Taki kurs ułatwia start, porządkuje wiedzę i pokazuje, jak zrozumieć cały ten zawód. Polecam ten kurs przyszłym wirtualnym asystentkom, osobom, które chcą pracować zdalnie. Od początku dostaniesz to, co najważniejsze w pigułce.
Dlatego nie czekaj, zapisz się na kurs i pamiętaj, że środki wydane na ten cel to nie koszt, a inwestycja w Twój rozwój. Dzięki, cześć!